Koleje Wielkopolskie. Najlepszy partner w podróży. Duża aglomeracja to duże możliwości. Dzięki samorządowi województwa wielkopolskiego i kolejom wielkopolskim tysiące ludzi codziennie może szybko i komfortowo dotrzeć do pracy oraz do szkoły z pobliskich miejscowości.
Siedemnaście sto trzydzieści trzy podaje sygnał, gotów do odjazdu.
Poznań zmienia się na lepsze, a wraz z nim zmieniają się na lepsze możliwości podróżowania. Wybierz Koleje Wielkopolskie. Kup bilet w kasie, stacjonarnym automacie biletowym lub przez komórkę. Poczuj, jak zmienia się komfort jazdy. Nasze elektryczne i spalinowe, nowoczesne pojazdy kolejowe to niskopodłogowe, klimatyzowane, komfortowe pociągi spełniające najwyższe standardy bezpieczeństwa. Wychodzimy naprzeciw potrzebom aktywnych Wielkopolan. W naszych pociągach znajdziesz miejsce na rower. W Elfach zastosowano najnowsze rozwiązania technologiczne, tak aby codzienne podróżowanie było przyjemnością. Profesjonalna kadra pracowników nie ogranicza się jedynie do kontroli biletów, ale służy pomocą podczas podróży. Zapytaj o najnowsze oferty lub interesujące Cię połączenia. Wszystkie potrzebne informacje możesz też uzyskać w naszej kasie biletowej na Dworcu Letnim w Poznaniu. To wyjątkowe miejsce nie tylko tchnie duchem historii, ale ponownie służy pasażerom. A tych, którzy są jeszcze bardziej wierni tradycji, zapraszamy nie tylko na zabytkowy dworzec, ale też na przejazd pociągiem prowadzonym parowozem. Tylko Koleje Wielkopolskie prowadzą regularne przewozy trakcją parową. Łączymy tradycję z nowoczesnością. Profesjonalny serwis w Zbąszynku czuwa nad sprawnością pojazdów oraz bezpieczeństwem podróży. Docieramy coraz dalej i jeździmy coraz szybciej. Teraz możesz dotrzeć do Poznania wygodnie i bez korków ulicznych z Kutna, Zbąszynka, Wągrowca, Wolsztyna i Gniezna oraz miejscowości pośrednich. Teraz Poznań jest jeszcze bliżej Ciebie. Koleje Wielkopolskie to Twój najlepszy partner w podróży do pracy i do szkoły. Sprawdź szczegóły naszej oferty na stronie internetowej w w w kropka koleje myślnik wielkopolskie kropka com kropka p l.
w w w kropka koleje myślnik wielkopolskie kropka com kropka p l.